Dzień dobry, dzisiaj wskakujemy do króliczej nory rozmiarów kół opon rowerowych. Dlaczego ten temat w ogóle jest ciekawy? Wyobraźcie sobie, gracie o milion, 4 odpowiedzi, 26 na 1 i 1 druga, 650B, 27,5 cala i 27 cali. Który z tych wymiarów będzie oznaczał największą obręcz? Wybraliście? No to sprawdzamy. Z ręką na sumieniu w komentarzach. Kto się pomylił? Bo moi drodzy, tak, odpowiedź 27 cali oznacza największą obręcz. Ale nie tylko tutaj to jest ciekawe. Te trzy wymiary oznaczają dokładnie tę samą obręcz. I dlaczego 27 jest większe od 27,5? O tym właśnie w dzisiejszym materiale. Jak już przewaliliście ten milion, tak powiedzmy sobie, skąd się w ogóle to wzięło? Bo widzicie tu różne oznaczenia, jakieś z literkami, z x-ami, jakieś cale, ułamki. No słuchajcie, rynek rowerowy rozwijał się no nierównomiernie. W różnych krajach jakaś tam fabryka, każdy swoje opony, swój rower. Początki były ciężkie, więc jak ktoś produkował swoją oponę, to musiał ją jakoś opisać. Stąd wynikają różnice, różne fabryki opisywały w różnych krajach sobie to na różne sposoby, takie jakie sami uznali za po prostu rozsądne czy cokolwiek znaczące. Geneza jest właśnie taka. Każdy odpisywał sobie to na swój sposób. Ale później, no, różne organizacje narodowe skrzyknęły się w większe grono międzynarodowe i ETRTO, czyli European Tire and Rim Technical Organization, wprowadziła takie zunifikowane oznaczenie, które teraz z kolei wchodzi w rama ISO, czyli International Organization of Standardization, które znacie z różnych innych tematów. Wprowadzili opis, który jest jeden i naprawdę coś oznacza, ale zanim te stare standardy wyjdą z rynku, zanim wszyscy się przyzwyczają do jednego zunifikowanego oznaczenia, trochę jeszcze minie. Więc skoro takie zunifikowane oznaczenie ISO mamy, to sobie jakoś je zapiszmy. Na nowszym sprzęcie takie oznaczenie znajdziemy. Na oponach będzie to występowało gdzieś na rancie, będzie wytłoczone albo napisane na biało. Tutaj mamy 42 622. 42, pauza 622. Taki zapis, niekonieczny z tym ISO, same te cyferki najczęściej znajdziecie na boku opony, oznaczają szerokość opony, rozmiar BSD. Bed Seat Diameter to jest rozmiar No właśnie, może zmierzmy sobie coś? Okej, i mamy zdjęte. Zdjęliśmy oponę z opisem coś tam 622. Jeśli przyłożymy do tego koła miarkę, to tak pokracznie mierząc od rantu do rantu z tym nachyleniem, no będzie około, no tu drobny mam odchył, ale będzie około 637. Skąd te 622? Może po wewnętrznej? Po wewnętrznej też nie bardzo, bo jest 590. W ogóle rozmiar po wewnętrznej obręczy ma jeszcze swoją nazwę. P.C.D jest używane do zaplatania, no bo musimy wiedzieć, jakie szprychy dobrać, ale postaram się wam nie mieszać, tłumaczę, skąd się bierze 622. Tak jak widzicie na tym rysunku, ale narysuję wam to troszkę większe. Dobra, trochę koślawo, ale chodzi o rozmiar od tego rancika, czyli od tej stopeczki. Liczone odtąd, w ten sposób, do tego samego po drugiej stronie obręczy. Czyli od rancika w tym miejscu do rancika w tym miejscu. Więc wiecie już, do czego ten wymiar się odnosi. Ten pierwszy to szerokość opony, drugi od łoża opony do łoża średnica przez całość. Tak mierzymy teraz, ale oczywiście opony dalej są nazywane po staremu. Bo na tej oponie, poza tym opisem, który tu widzieliście, mamy drugi. Zapisany on jest dokładnie tak, 742C. I co ten zapis oznacza? Stary francuski zapis. I on w tym miejscu ma oznaczać zewnętrzną średnicę razem już z oponą. Widzicie, luźno jest opona, ona jest nienapompowana, wiele więcej by się nie zmieniła, ale łatwo się spostrzec, że nie ma to wiele wspólnego z rzeczywistością, bo tutaj mam 620 przynajmniej. Szerokość was nie dziwi, koresponduje z poprzednim zapisem, więc tak, szerokość opony tutaj jest powiedzmy w miarę bliska rzeczywistości, ale o tym będzie dalej. Dlaczego mówimy tutaj o jakichś 700, które w ogóle nijak się 700 trzymają? Na samych początkach rowerowej historii, jak opony były produkowane, to nie było takiego wymiaru jak 700 na 42. Był jakiś tam wymiar 700 na powiedzmy 28. I wtedy rzeczywiście 28 to była jakaś tam szerokość opony i samo koło mogło mieć koło 700 mm. Ale gdy zapotrzebowanie na różne rozmiary opon rosło, tak dodawano. Pojawiło się 32 i pojawiło się pewnie w dół 23 i tak dalej. Ale ze względu na to, iż pasowały one na tę samą obręcz, bo rozmiar wewnętrzny opony się nie zmieniał. Cały czas mieliśmy 622 mm po wewnętrznej średnicy. Tak zmieniał się tylko rozmiar zewnętrzny, no ale żeby tu nie mieszać, żeby konsument wiedział, na co to pasuje, zostaliśmy przy 700, która później stała się już tylko symbolem. Jakie jeszcze inne opisy znamy? Duża część, o ile nie wszystkie, rozmiarów zaczynających się od opisu 28 na też ma B.S.D 622. Ale rozmiary zaczynające się na 29 też mają B.S.D 622. Tak. 700, 28, 29, te wszystkie nazwy odnoszą się do tej samej średnicy obręczy. Co oznacza, że tęże 700 mógłbym zamienić z powodzeniem na tęże 29, dokładnie na 2,1. I mógłbym je zamienić, różniłaby się tylko szerokość tej obręczy, tak też opona układałaby się inaczej. Ale na początku nie mieliśmy rozmiarów 29 i różnych innych, które teraz możecie w sklepach spotkać. Takim standardem MTB była 26. 26, która zapisana w ten sposób jest bardzo bliska 26 właśnie cali. I tutaj mamy tak jak 700C oznaczało 700 mm tej domniemanej średnicy, tak te 26 cali też ten trzon przed X-em ma oznaczać tęże średnicę, ale jak się domyślacie, szerokość opony w ten sposób, czyli 2,125 cala, przekłada się na to, jak opona wyjdzie nam wysoko, więc o ile ten rozmiar jest bardzo blisko 26 cali, tak później rynek potrzebował na przykład 26 na 1,75 setnych. I ten rozmiar to już jest 25 cali z małym hakiem. A jak się domyślacie, jeszcze później rynek stwierdził, że potrzebuje 26 w jakimś szosowym rozmiarze, nawet mniej od jedynki, czyli okolice 22 mm. Nie jest to w ten sposób zapisywane, ale chodzi mi o to, że 26 w takich szerokościach spotkać możemy i to jest w ogóle w rzeczywistości, jeśli zmierzylibyśmy takie coś na średnicę, to by były w ogóle już 24 cale, ale w dalszym ciągu to wszystko wchodziłoby na jedną obręcz, no o rozmiarze 559 mm.
Tak jak wcześniej mieliśmy te 622, to 26 to jest 559 B.S.D. Ale ciekawostek nie koniec, bo jeśli pochodziliście sobie po sklepach i zobaczyliście takie coś jak 26 na 1 i 3 czwarte i później przechodzicie sobie gdzieś i widzicie matematycznie identyczne dla Was oznaczenie jak coś takiego, czyli 26 na 1,75, to myślicie sobie, kurczę, to będą identyczne opony. Otóż nie. To nie jest ze sobą równe. Wręcz przeciwnie, zgodnie z tym znakiem są to rzeczy różne. I oznaczający w rzeczywistości matematycznie to samo nie będzie oznaczał tej samej opony, bo o ile rozmiar, średnica zewnętrzna takiego koła będzie prawdopodobnie podobna, tak w większości wypadków będzie to oznaczało spasowanie na różnego rozmiaru średnicę obręczy. I to nie będą między sobą wymienne opony, nie będą pasowały na te same koła. I nawet jeśli po tym całym bigosie z oznaczeniami i chaosie, który dzieje się w waszych głowach, wrócimy do czegoś, co jest wam już znane, czyli 40 mm szerokości opony. Średnica obręczy, dokładnie ten BSD pasujący do tej opony, 622, nie będzie oznaczał zawsze tego samego w tym miejscu. Dlatego, że w tym konkretnym oznaczeniu nie mówimy o szerokości naszej obręczy, czyli o tej szerokości w tym miejscu. A jak się domyślacie, im szersza będzie obręcz, tym szerzej ułoży nam się opona. Będą to małe różnice, ale w dalszym ciągu będą. I co do zasady, jeśli chodzi o dopór naszej opony, no to powinniśmy się mieścić w takim mnożniku, chociaż jeśli wykroczymy trochę poza jego rama, to nic złego z nami się nie stanie. Żadna policja rowerowa do nas nie zajedzie i nie zakaże nam jazdy na czymś takim. Chodzi o to, żeby szerokość obręczy, czyli wewnętrzną odległość między bokami naszej obręczy, pomnożyć sobie przez te wartości i zmieścić się jakoś w tej szerokości. Co oznacza, że jeśli przykładowo tutaj mamy wewnętrzną odległość 19 mm, to zgodnie z tym takim utartym przeświadczeniem fajnie by było, żeby opona miała szerokość między tamte, no około 27, bo to jest troszkę ponad, a 38 mm. I jak widzicie, opona, która ma 40 mm, Spokojnie na takiej obręczy jeździ i pojechałaby nawet większa, bo rynek teraz nie ma granic. Nie miał nigdy, ale tak jakby my naginamy te granice coraz bardziej. Jeśli jesteście żółtodziobami w temacie i nie chcecie czegoś schrzanić bardzo, to kierujcie się takim wyznacznikiem. Będzie to dla Was bezpieczniejsze. Jeśli ciekawi Was, co się dzieje, jak przekraczamy w tę stronę, czyli wziąłbym coś poniżej 28 mm szerokości, przynajmniej tej teoretycznej, naraziłbym nie tylko oponę, ale i obręcz na uszkodzenia. Po prostu jakiekolwiek nierówności z dużo większą łatwością uszkadzałyby i jedno, i drugie. Ale w drugą stronę przesadzając, czyli biorąc coś całkiem dużego, ponad 50 i tak dalej, narażamy się na coś bardzo nieprzyjemnego. Bo wydaje wam się duży balon, nie no, on by wszedł, napompowałbym go tu, pewnie bym na nim jeździł, ale bardzo duży balon na wąskiej obręczy to coś niebezpiecznego, jeśli złapiemy kapcia. Ta opona po prostu na kapciu, tak duża, na wąskiej obręczy, nie mielibyśmy żadnej kontroli nad rowerem, a poza tym bardzo duże opony na wąskich obręczach w zakrętach mogą nam ściągnąć oponę z obręczy, te siły, które na rower oddziaływują. Także przeginanie bardzo no, wiąże się z ryzykiem, ale niektórzy tak lubią, więc też i tak się da. Oczywiście nie tylko szerokość obręczy będzie determinowała to, jak opona nam się napompuje, no bo też pompowanie będzie miało na to wpływ. Samo ciśnienie nie aż tak bardzo, bo mamy oplot. To nie jest coś rozciągliwego, choć troszkę jest. WTB na przykład podaje, że mierzymy oponę po 24 godzinach, jak ona się tak no po prostu, nie wiem, ułoży, napręży, czy jakkolwiek to nazywać. Ale chodzi mi o to, że co marka, to różnica, bo tak jak weźmiecie sobie jakąś oponę szosową marki Schwalbe, czy oponę szosową marki Continental, z tym samym opisem ISO, który ma to standaryzować, zobaczycie różnicę. Tak ja przynajmniej zauważyłem taką zależność, że Continental będzie zawsze bardziej baloniasty. Ten rozmiar będzie w jego przypadku troszkę zaniżony. Ale to są oczywiście moje obserwacje, swoje możecie umieścić w komentarzach. Ale skoro już wkroczyliśmy na temat firm, które produkują te opony, oj, one mają coś za uszami. I tu nie chodzi tylko o same różne sposoby nazywania, bo okej, nie było standardu, nazywaliście jak chcecie. Ale co w takiej sytuacji, gdy firma A i firma B produkuje oponę powiedzmy 28 622, ale firma B chce, żeby ich opona była 5 gramów lżejsza. No oczywiście, może dokładać badań, fizyka kwantowa, po prostu można obrędować mniejszą oponę tym samym rozmiarem. A marketingowo powiedzcie, no porównywał ktoś z was te opony i nie wiem, dzwonił do producenta, halo, zrobiliście mi milimetr za wąską oponę? No nie. Także firmy oponiarskie też nie grają czysto. I nie jest to coś, co sam zauważyłem. Przeczytałem to kiedyś na amerykańskiej stronie i w sumie pomyślałem, god damn, that's true, bro. Także na to też trzeba zwracać uwagę, bo opona oponie nierówna mimo ujednoliconego opisu. I już pogadałem sobie tyle, odjechaliśmy od tematu tak strasznie, że niektórzy z was chyba nie pamiętają, od czego w ogóle ten materiał się zaczął. Dlaczego 27 w tym dziwnym układzie jest większe niż 27,5? Rozpisujemy. 27,5 to to samo co 650B. Te opony wchodzą na obręcz o BSD równym 584 mm. Ale to coś tutaj w rowerowym sklepie, tak jakbyście przyszli kiedyś do mnie, powiedziałbym, o, stara szosa. Tak nazywaliśmy to coś. 27 równe, bez tej połówki. Stara szosa to coś o BSD równym 630 mm. Czyli jeszcze większe niż 700C. W ten sposób. Bo 700C, przypominam, to 622 mm. I tak dlatego 27 cali jest większe od tych wszystkich rozmiarów. Jakbyście spróbowali sobie założyć na koło w tym rozmiarze, nie naciągnęlibyście standardowej 700, a opona z tego koła byłaby na 700 luźna. Dałoby się to założyć. Założylibyście to, ale ona by sobie przy większym ciśnieniu mogła plum wyskoczyć i poznalibyście, co to granat hukowy. Jeśli napompowalibyście taką szosową oponkę do kilku barów i by wam wtedy zeszła. Także takich rzeczy sobie nie róbcie. Mamy 27,5 cala, czyli te 650B i jak popatrzycie na nie, mimo iż obręcz jest identyczna, to ze względu na szerokość naszej opony koła różnią się wysokością i to znacząco przecież o kilka centymetrów. A obręcz dalej jest ta sama. Więc tutaj dochodzimy do odpowiedzi na to, po co rynek nawymyślał tyle rzeczy. No to patrzcie. 700 z 27, 700 troszkę większa, ale już naprawdę niewiele. To jest jakiś centymetr tylko różnicy na wysokości. No i właśnie o to w tym chodzi. To koło i to koło, no z tą różnicą, że to jest tylne, a to jest przednie, mogę założyć do tego samego roweru, czyli do mojego gravela, bo w rzeczy samej to są dwa osobne koła od mojego gravela, które używam zamiennie. To jak jadę bardziej w teren, więcej gumy w gumie byśmy to nazwali, to jeśli jadę bardziej płaski kawałek. Ta niewielka różnica w tym wypadku, ale jeśli założyłbym na te koła 27,5 cala trochę mniejszego kapcia, który byłby niższy, sprawił, że to koło jest mniejsze, no też pomogłyby mi w podjeżdżaniu. Mniejsze koło, tak jakby troszkę bardziej miękkie przełożenie, ale o tym opowiem Wam, jak będę porównywał koła o różnych rozmiarach. To będzie osobny materiał, do którego w zasadzie już mam wszystkie materiały, będzie niedługo się nagrywał. I w ten sposób rynek odpowiada na nasze potrzeby. Do gravela przecież też możecie kupić koła 29 cali, które będą zwykłymi 700C, czyli te same koła, tak jakby, tylko opisane inaczej, będą pewnie kosztowały więcej. No, rynek jest przedziwny, ale tworzymy w końcu go my, ludzie. I choć tematu, oj, coś czuję, nie wyczerpałem i na pewno tam w komentarzach opiszecie mi historię o rozmiarach, o których pojęcia nie miałem, tak mam nadzieję, że no trochę podałem wam ciekawostek. Osoby, które nie wiedziały, o co w temacie wchodzi, absolutnie nie dotrwały do tego momentu, także jesteście tylko wy, którym naprawdę dziękuję za oglądanie i za wspieranie kanału komentarzami, lajkami. Dziękuję też patronom, dzięki którym te materiały powstają i mogę te merytoryczne treści dla was przy ich wsparciu przede wszystkim tworzyć. Obserwujcie, lajkujcie i najważniejsze, komentujcie, bo lubię z wami trochę popisać, a dzisiaj będzie o czym. To tyle na dziś, trzymajcie się, cześć.